Witam serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu. Zapraszam na taki informacyjny filmik, plus jeszcze będzie czytanie też z kart. Odpowiemy sobie na takie pytanie, czy ktoś albo coś szkodzi Tobie energetycznie i porozmawiamy troszeczkę na temat energetycznych uszkodzeń i na temat energoobmianu pomiędzy ludźmi, ponieważ było takie pytanie, obiecałam nagrać filmik i właśnie dotrzymuję obietnicy, może troszeczkę tak z opóźnieniem, ale no staram się też, kiedy jest natchnienie, to robić. Właśnie tak dzisiaj poczułam, że dobry czas na to. Znaczy, jakie bywają uszkodzenia energetyczne? Pierwsze, takie najbardziej słynne, jest coś takiego jak klątwa. Wszyscy o tym wiedzą. Niestety to nie są bajki, coś takiego jest naprawdę. Ale kochani, to jest spotykane bardzo, bardzo rzadko, żeby ktoś, kto umie to robić w taki profesjonalny sposób, naprawdę rzadko to jest spotykane. I chcę powiedzieć, że za dwa lata, co ja robię takie diagnostyczne rozkłady, to mi się spotkało tylko dwa razy, za dwa lata. I jakby mi to było nie przykro mówić, te dwie pani nie pochodziły z Polski, to było Białoruś, to było Ukraina. Więc podejrzewam, że w Polsce po prostu ludzie mniej robią takich rzeczy. Nawet energetycznie ja odczuwam, że no taki kraj bardziej sprzyjający, bardziej ciepły. Co nie znaczy, kochani, ja nie sugeruję, że w ogóle nikt tego nie robi. Możliwe, to, że mi się to nie trafiło, nie znaczy, że to w ogóle nie istnieje. Tutaj też bardzo ważne mieć świadomość, że osoba, kto umie to robić, ona nigdy nie będzie robić o tak po prostu. Jeżeli nikomu niczego złego nie zrobiliście, jeżeli nie ma karmicznych zaczepek, nawet jeżeli ktoś chory psychicznie będzie sobie tam robić jakieś czarne rytuały, to nie zaszkodzi. Więc tutaj jako profilaktyka, jeżeli wiecie, że ktoś zajmuje się niezbyt fajnymi rzeczami, lepiej po prostu unikać takich osób, też nie dawać swoje rzeczy, nie brać też rzeczy od takich osób, nie dawać swoje zdjęcie, nie robić wspólnych zdjęć i, i tak dalej, żeby po prostu hmm, taka profilaktycznie unikać takich uszkodzeń. A następny rodzaj uszkodzenia energetycznego, ja tak sobie po prostu zaznaczyłam, że to jest samo klątwa. I to jest często spotykane. To jest często spotykane.
Jak, jak to działa? Kiedy człowiek ma bardzo dużo samodestrukcyjnych myśli, nienawidzi siebie, obwinia siebie, kiedy ma przekonanie, że ktoś na niego robi klątwę, wtedy jakby taki człowiek od zewnątrz przebija swoją aurę i tam się dostaje wszystko, co tylko możliwe. I taki program się nazywa samoklątwa. I to, i to się spotyka. To się spotyka i no nie powiem, że często, ale to coś takiego się zdarza. Więc tutaj też profilaktycznie nie obwiniać siebie, nie, nie robić po prostu <laughs> sobie krzywdy, nie myśleć o sobie źle. Nawet jeżeli robimy coś źle, to jest normalnie, ponieważ to jest życie i po prostu tutaj najważniejsza i najlepsza profilaktyka to miłość do siebie. Miłość do siebie to jest potężna energia, która będzie chronić po, przed każdą destrukcją. A następny rodzaj to jest złorzeczenie. Złorzeczenie, tutaj też można zazdrość odnieść. Jeżeli ktoś ciebie nienawidzi, źle życzy, i nie musi ta osoba być jakaś magiczna, bądź umieć robić profesjonalne jakieś tam czarne rytuały. Nie, po prostu osoba, która nienawidzi, która źle życzy, która zazdrości. I tutaj tak, niekoniecznie to też może źle zrobić, niekoniecznie to może zaszkodzić. Może to zaszkodzić tylko w tym przypadku, jeśli ta osoba, która ciebie nienawidzi, jest dużo silniejsza od ciebie energetycznie. Wtedy niestety może to zaszkodzić i przy czym może zaszkodzić poważnie. Więc tutaj profilaktyka też wzmacniać się energetycznie, też dbać o czystość, jeżeli chodzi o komunikację. Jeżeli jest taka osoba, lepiej unikać kontaktów i trzymać się z daleka od kogoś takiego. Też tutaj grupa ryzyka, kto może ucierpieć poprzez to osoby, które żyją w poczuciu ofiary. Jeżeli jest poczucie ofiary, chęć gloryfikować, rozżalać się nad sobą, ono będzie przyciągać i wtedy osoby takie tyraniczne mogą szkodzić energetycznie. A następny rodzaj uszkodzeń to jest złe oko. Złe oko to jest z takich najmniej poważnych uszkodzeń, ale też jeśli człowiek żyje w tym poczuciu ofiary, jeżeli ma innych bardzo no, takich też samodestrukcji, jeżeli ma słabą energetykę i cały czas chodzi, to zaczepia, zaczepia to złe oko, to też może bardzo, bardzo źle wpływać.
Złe oko to jak jakby porównać energetycznie, jak ktoś na nas spojrzał i też miał jakąś negatywną myśl bądź zazdrość, to jakby można to porównać, jakby przykleił jakiś taki sticker na nas. To łatwo się zdejmuje, jeśli to nie jest takie za dużo, jeżeli to nie jest tam latami się zbierało. Tutaj kąpanie w soli spokojnie może to zdjąć. I powiem tak, my wszyscy zaczepiamy gdzieś to złe oko, wychodzimy, ale jeśli energetyka człowieka jest powiedzmy silna, bądź jest w normalnym stanie, ponieważ nasza aura od tego jest, żeby też nas chronić, to, to też nie powinno jakby bardzo źle wpływać. Profilaktycznie mówię, to jest, może być też dym, to mogą być świece, to może być kąpanie w soli i a to też łatwo się zdejmuje i to tego nie ma co się bać. Dla tych, kto ma bardzo słabą energetykę, że są ludzie, którzy zaczepiają, gdzie nie pójdą, wszędzie, wszystko. Warto mieć jakiś talizman dla ochrony. Znaczy jest jeszcze następny rodzaj energetycznych uszkodzeń, coś takiego jak kradnik. W magii to się nazywa kradnik albo kanał odpływowy. Teraz wytłumaczę, co to jest. To jest jakby taki sznurek energetyczny, który się podpina pod człowieka. To też to może być od innej osoby, to może być, no, będziemy mówić tutaj o relacjach międzyludzkich. Wiadomo, to może być jeszcze powiązane z różnymi egregorami, ale to tutaj, żeby to nie przedłużać, my mówimy o ludziach. Zasada ta sama. Jeśli jest jakaś osoba, która dużo silniejsza od nas energetycznie i czegoś nam zazdrości bardzo mocno i chce mieć to, co my mamy, może stworzyć się te, takie energetyczne połączenie, taki sznurek energetyczny, taki kanał odpływowy, który będzie wysysać nasze zasoby. A co to mogą być za, za zasoby? Pieniądze, twórczy potencjał, uroda, zdrowie. A tutaj też profilaktycznie. Teraz często o tym mówią, żeby wystawiać jakby zdrowe granice. To bardzo pomaga w tym. Też to samo, jeżeli my żyjemy w poczuciu ofiary, jeżeli nie doceniamy jakieś swoje zasoby, to może coś takiego w naszym życiu się pojawić jako taki kanał odpływowy, jako, naucz, jako nauczka dla nas. Ty tego nie cenisz, ty o to nie dbasz, no to ktoś ci to zabierze. I kochani, to nie są bajki. Niestety coś takiego jest. Najczęściej, na co ja z takich moich doświadczeń To na zdrowie się spotykają takie kradniki, na urodę i to też łatwo zdiagnozować. Jeżeli u Was było wszystko dobrze finansowo, nagle zaczęło wszystko się walić. Jeżeli mieliście, załóżmy, piękną cerę, piękne włosy, sylwetka, która Wam się... Może tak, bo tak się zdarza, kiedy my nie doceniamy, to u nas może ktoś to zabrać. Sylwetka. A później, nie wiem, zaczęła na przykład psuć się cera nagle, włosy spadać, psuć się sylwetka. Też może to wskazywać na to, że jest taki kanał odpływowy. I też łatwo to zobaczyć, od kogo to jest. Na przykład jeśli u Was było coś dobrze, w Waszej przestrzeni pojawiła się osoba i u Was nagle wszystko się zawaliło, a u tej osoby to się poprawiło, to można podejrzewać, że jest taki kanał odpływowy i że po prostu ktoś wysysa właśnie Wasze zasoby, Waszą energię. A tak jak mówię, profilaktyka to może być po prostu wzmocnienie swojej energetyki, stawianie zdrowych granic, też to mogą być różne talizmany, ochrony. No, generalnie jeśli energetyka silna, człowiek żyje w zgodzie ze sobą, kocha siebie, nic go się nie, nie, nie przyczepi. Też, co często właśnie się spotyka w rozkładach diagnostycznych, ludzie myślą, że to jest jakaś klątwa, coś, kiedy nie odcięte więzi z partnerami seksualnymi. To też szczególnie to szkodzi kobietom. Mężczyznom to tak nie szkodzi, a kobieta może być dawcą energii wiele, wiele lat dla mężczyzny, o którym może już zapomnieć, ale energetycznie on będzie zabierać po prostu jej zasoby. Szczególnie jeśli to był partner taki, który miał albo nałogi, albo jakieś inne problemy, tak? To niekorzystnie wpływa na kobietę. Zdarza się, że to, że to może być i odwrotnie, ale bardzo rzadko. W większości to jest, to negatywnie wpływa na kobiety, na mężczyzn to rzadko kiedy spotykane. To jest takie podstawowe, tak, to co mi teraz przyszło. Możliwe będziemy jeszcze ten temat kontynuować, kto, kto się interesuje takimi rzeczami, więc proszę pisać pytania, jeżeli je macie. Mhm. I zrobimy rozkład na siedem opcji. Czy ktoś szkodzi Tobie energetycznie?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wybieracie swoją opcję na podstawie numerku jeden, dwa, trzy, cztery, pięć albo sześć albo siedem. Dla tych, kto wybrał jeden, czy ktoś szkodzi Tobie energetycznie? A tutaj karta, ta karta mówi o tym, że nie, nie ma poważnych uszkodzeń energetycznych, nie ma tak, że ktoś specjalnie um, wysyła Tobie negatywną energię, bądź niespecjalnie. Um, Nie pokazują tutaj czegoś takiego bardzo szkodliwego, ale na co możesz zwrócić uwagę? Na, na rzeczy z przeszłości. Jeżeli myślami wracasz do przeszłości często, myślisz często o kimś, o czymś, to może zabierać Twoją energię. Czyli nieprzepracowana jakaś przeszłość, coś, do czego często wracasz, a do tego już można nie wracać, jakby odpuścić, wziąć tylko doświadczenie, a nie poświęcać na to jakby swoją energię, swoje emocje, jakby nie dawać sytuacjom bądź ludziom z przeszłości. Tak to jest pokazane. Też może się <laughs> odgrać u niektórych, że po prostu bardzo dużo na, idzie u Was energii na Wasze dzieci. Tutaj nic z tym nie można <laughs> zrobić, tak? My zawsze z dziećmi będziemy powiązani, zawsze będziemy dla nich dawcą energii. Po prostu jako podpowiedź też się wzmacniać, dbać o siebie. Często mi zadają takie pytanie, co mogę zrobić dla swoich dzieci? Być szczęśliwym, dbać o siebie, o swoją energetykę i dzieci też będą szczęśliwsze. Więc tutaj jedyne, jedyneczki, energia piękna, nic takiego strasznego tutaj nie ma. Numer dwa. Czy ktoś szkodzi Tobie energetycznie? Tutaj karty na szczęście też nie pokazują poważnych uszkodzeń energetycznych. Jako profilaktyka ta karta o czym będzie mówić? Być ostrożnym w publicznych miejscach, nie wchodzić w publiczne miejsca, postarać się przynajmniej w stanie choroby, w stanie upadku takiego energetycznego, ponieważ to też otwiera drzwi dla negatywnych energii. Też ta karta mówi o tym, że jeśli odwiedzacie nocne miejsca, gdzie ludzie się bawią, tańczą, w tym nie ma nic złego, ale tutaj też trzeba pamiętać, że to miejsca, gdzie Dużo z takich negatywnych energii. I tutaj postarać się albo mniej przebywać w takich miejscach, albo się kąpać w soli na przykład, bądź jakby jakoś się odcinać od takich miejsc. Niekoniecznie to będą tam kluby nocne i coś takiego, w ogóle jakieś publiczne miejsca, gdzie my wychodzimy, gdzie bardzo dużo emocji, to po prostu pamiętać o tym, że no, możemy być narażeni na jakiś wpływ negatywny i żeby po prostu to minimalne oczyszczenie, to może być kąpanie w soli, to może być po prostu takie sobie, sobie um, afirmacje i tak dalej. Sens w tym, że tutaj podpowiedź idzie miejsce publiczne, miejsce, gdzie ludzie się bawią, tańczą, w jakiś sposób mogą być niebezpieczne. Nie znaczy, że to jakaś tragedia, żeby tutaj nikt niczego się nie bał. Też energetyka tutaj idzie pozytywna, sprzyjająca. Wy możecie być radosnym człowiekiem, wesołym człowiekiem. I te energie radości, szczęścia, one po prostu nie pozwalają tutaj się dostać do was, do wam, do was złym energią, złym takim wpływom. Czy ktoś szkodzi energetycznie dla trójeczek? Te karty pokazują nie, ale może tak być, że troszeczkę zabiera waszą energię partner, partnerka bądź osoby, z którymi byliście w związku, partnery z poprzednich związków. Jakby to może troszeczkę zabierać waszą energię, ale to też nie wychodzi jako poważne, negatywne uszkodzenie. Numer cztery. Czy ktoś szkodzi tobie energetycznie? Karta diabła pokazuje, że tak. Możliwe to nawet osoba, która ma uzdolnienie do różnych praktyk, bądź ma bardzo destrukcyjną energię. Teraz tutaj się dopytamy dla tych, kto wybrał cztery. Tutaj, kochani, karty pokazują, że tak. Możliwe z tą osobą już kontaktu nie macie, bądź nawet się wasze drogi mogły się rozejść, ale ta osoba próbuje w jakiś sposób wam szkodzić. Może to być nawet takie uszkodzenie, które człowiek robi specjalnie, czyli zna jakieś techniki, jak zaszkodzić energetycznie. Również to może być po prostu taka energetyka człowieka bardzo Niskowibracyjnej, bardzo dużo złości, takiej destrukcyjnej energii, jakichś zarzutów, złorzeczeń. Hmm. No, spróbujemy zapytać, kto to jest. Wiadomo, kochani, czytanie ogólne, no, no, wszystkich się nie odgra w stu procentach. Spróbujemy zapytać, kto to jest. To osoba, z którą mieliście jakieś finansowe rzeczy, kupno-sprzedaż, bądź współpraca, bądź pracowaliście z tą osobą, bądź mieliście um, finansowe jakieś wspólne um, sprawy. Hmm. Kim jest ta osoba? Kochani, tutaj może się u niektórych odgrywać, że to nawet i kilka osób idzie. Hmm. To jest osoba, która żyje w poczuciu ofiary, która żyje w poczuciu ofiary, która mm, może mieć problemy finansowe bądź zdrowotne. Tutaj wyszła bardziej kobieta, ale też może to się odgrać u niektórych odwrotnie, że to mężczyzna, ponieważ no, w ogólnym czytaniu ja bym się nie brała tutaj to konkretnie mówić, tak, tak bardziej ogólnie. Mhm. Tutaj nawet idzie kilka osób, tutaj gdzieś i mężczyzna pokazany i starsza osoba, starsza kobieta, więc mówię, że to nie fakt, że płeć będzie się zgadzać u wszystkich, przy czym tutaj idzie informacja, że to kilka osób. Mężczyzna tam wyszedł i starsza osoba. Tak jest pokazane. Znaczy bierzemy następną kartę, to u nas numer pięć. Czy ktoś Tobie szkodzi energetycznie? Tutaj pokazane też tak, ale tutaj te uszkodzenia energetyczne to nie jest magicznego charakteru, nie, nie jest tak, że te osoby, ta osoba, ona umie tam coś robić. Tak, jeśli tutaj przy, przy czwórce, to tutaj bardzo podejrzane, czy to nie jest jakiś magiczny wpływ, bądź ktoś o tak destrukcyjnej energii, że tu idzie jako poważne uszkodzenie energetyczne, to tutaj to po prostu osoba, która próbuje ciebie, bądź osoby, które ciągle próbują ciebie wprowadzić w poczucie winy, które cię o coś obwiniają, które cię coś narzucają, to może być jedna albo kilka osób i to źle wpływa na ciebie energetycznie.
Możesz poprzez to wpadać w poczucie ofiary, może być upadek sił, może nawet zdrowie się psuć, może się pojawić niepewność siebie, taka pozycja, że nie poradzę, nie uda się, strachów dużo. Poprzez to, że dużo takiego obwiniania, poganiania, że robisz coś źle, takie narzuty tutaj. I to mogą niestety być nawet nasze bliskie osoby. I to energetycznie tak jak wygląda. Jeżeli ktoś nam rzuca jakieś złe słowo, toksyczne, ono tak się odbije na naszej aurze. No po prostu nas niszczy. Więc tutaj po prostu toksyczne osoby, które źle wpływają, tak, tak wychodzi dla, kto wybrał dla piątek. Numer sześć. Czy ktoś tobie szkodzi energetycznie? Hmm. Tak, dopytamy się tutaj jeszcze. Pokazano, że jest jakaś osoba, która jest bardzo zła na ciebie. Tak, czy ktoś szkodzi dla szóstek energetycznie? Tutaj też, no tutaj idzie jedna osoba konkretnie, która źle życzy, która jest bardzo zła, przy czym życzy bardzo źle. Bardziej męska tutaj energia idzie, albo to może być też kobieta w takich drastycznych energiach męskich, która ma taką, nie ma tej kobiecości, tego ciepła, bardziej w męskich energiach przebywa. Pokazane tak, że tutaj osoba albo może szykować jakąś zemstę i to nie energetycznego charakteru, to bardziej działanie jakieś. Jakby ta osoba chciała specjalnie coś robić złego, żebyś było źle. Przy czym znów taki to nie magicznego, nie ezoterycznego charakteru, to coś, nie wiem, oskarżenie o coś. Ja mówię jako przykład, tak? To jakieś czyny, które mają po prostu źle na ciebie wpływać. Tak pokazane. Jakby chęć tutaj niszczyć nawet. Tutaj konflikt. Tutaj z kimś, z kim był konflikt. Może to nie był otwarty konflikt taki, ale ta osoba mogła coś odebrać jako konkurencję, jako tak, taka jakby chęć tutaj jest się popisać, pokazać. No i też pokazano, że chęć zniszczyć, zaszkodzić. Przy czym tutaj energie takie mm, idą jak osoba Tak jak pol, um, urzędnik, urzędnik, policjant. Ja mówię energetycznie, wiadomo, nie, nie, nie fakt, że to <laughs> osoba policjant, tylko ktoś o takich um, energiach takich um, ciężkich. Um, Ktoś, kto nie ma um, takiej, ja nie, nie sugeruję, że policjanci nie mają empatii, tylko te, taka struktura mi tutaj się pokazuje. No i, i osoba, z którą był konflikt. Może to być nawet konflikt taki, gdzie sąd był, gdzie była jakaś rozprawa, gdzie były jakieś zarzuty, bądź to mógł być zwykły konflikt i chęć tutaj zemsty pokazana. No oczywiście energetycznie to dobrze nie robi. I numer siedem. Czy ktoś szkodzi energetycznie? Tutaj też wychodzi. Tutaj pokazano, że ktoś Was nie może odpuścić. Tutaj bardziej idą jakieś miłosne rzeczy. To były partner bądź partnerka, bądź osobą, z którą mieliście bliższe relacje, bądź mogliście by mieć bliższe relacje i zrezygnowaliście z tej relacji. Więc tutaj jako podpowiedź odcięcie partnerów seksualnych. No szczególnie to dla kobiet będzie, ponieważ na kobiety to wpływa destrukcyjnie, to jeśli nawet relacja zerwana, jeszcze dużo lat mężczyzna może tą energię jakby zabierać. Tutaj też, jeśli tak, to idzie konkretnie, że to mężczyzna, z którym była relacja, która się nie udała. I ta osoba nadal jakieś plany buduje na was, która ma jakieś perspektywy, plany tam dla... To mogą być jako marzenia, jakby nie odpuścił, nie odpuściła was ta jeszcze osoba i, i to troszeczkę energetycznie też e, może szkodzić. Tak jest pokazane. Bardzo dziękuję wszystkim, kto był ze mną. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.